Partnerem odcinka jest NordVPN.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Jeżeli oglądacie ten odcinek w dniu premiery, no to jest wielce prawdopodobne, że zdajecie sobie sprawę z tego, iż rok jest już na mocnym finiszu i niebawem będziemy celebrować jego zakończenie i rozpoczęcie kolejnego. Naturalnie wiele osób obawia się tego, co przyniesie przyszłość i jeżeli należycie do tej grupy, to przez takich jak wy, przynajmniej według legendy, mamy w ogóle tradycję celebrowania zakończenia starego roku i rozpoczęcia nowego. Ale to też nie tak, że Sylwestrowi zawsze towarzyszyły potężne melanże. Kiedy rozpoczęła się tak na serio era bali? Gdzie można było dawniej oglądać streamy z innych baletów? Czemu władze komunistyczne tak potrzebowały sylwestrowych imprez i co takiego wstępowało tego wieczoru w towarzysza Gomułkę? Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. To najpierw ta legenda. Wiąże się ona z dwoma papieżami o imieniu Sylwester. Z Sylwestrem pierwszym i, choć wiele osób pewnie będzie teraz w szoku, Sylwestrem drugim. Pontyfikat Sylwka numer jeden przypadał na wiek czwarty naszej ery z oczywistych względów i z tym panowaniem wiąże się kilka legend, żeby nie powiedzieć kłamstw. Na przykład twierdzono, że ów Sylwester ochrzcił Konstantyna Wielkiego. Nieprawda, a jeszcze bardziej nieprawdą jest podanie, według którego papież Sylwek miał własnoręcznie obezwładnić i uwięzić biblijny odpowiednik Godzilli. Chodzi o Lewiatana, potwora zdolnego rozpiździć w drobny mak niebo i ziemię, no ale papieżowi Sylwkowi nie dał rady, więc co, nie ma się co martwić? Nie do końca, ponieważ w czasie pontyfikatu Sylwestra drugiego, który przypadał na przełom wieku dziesiątego i jedenastego, ludzie zaczęli gadać, że ten dziwny papież planuje wypuścić Lewiatana, co by się w sumie czasowo spinało, bo zaraz rok się miał zmienić z dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego na tysięczny i wszyscy w zasadzie trochę oczekiwali, że coś wyjątkowego się wtedy wydarzy. Inni twierdzili, że to nie ten Lewiatan będzie wtedy wypuszczony, tylko sam Jezus przyjdzie ponownie na ziemię i zrobi prywatkę, jakiej nie przeżyje nikt, czyli po prostu będzie koniec świata. Ale zostańmy jeszcze przy tym dziwnym papieżu. Czemu Sylwester drugi był za takiego uważany? Bo uwielbiał matmę i wspierał naukę, a takich bardzo często uważano w średniowieczu za czarnoksiężników. Koledzy w sułtannach zresztą nie zawsze zaciekle go chcieli bronić, ponieważ papież miał czelność proponować reformy kościoła. Tymczasem ludzie ulegali coraz większej panice, tym większej, im mniej dni zostawało do końca roku dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Niektórzy nawet rezygnowali z obsadzania pól na kolejny sezon, no bo po co?
W końcu przyszedł sądny dzień, trzydziestego pierwszego grudnia, i mieszkańcy Rzymu zaczęli się gromadzić, żeby wspólnie powitać apokalipsę. W sumie fajna cecha ludzi z południa, Finowie by pewnie w domach zostali. Minęła północ i nic się nie wydarzyło. Jezusa ani Lewiatana, ni widu, ni słychu. Nic za bardzo nie płonie, wszyscy wokół chyba żyją, więc będzie chyba dobrze. Nie ma się co martwić. Impreza! I w ten oto sposób narodziła się tradycja, przypominam, według legendy celebrowania końca starego i rozpoczęcia nowego roku, która swoją nazwę wzięła od imienia papieża Sylwester. A czy to znaczy, że od tej pory wtedy cały świat się hucznie bawi? Absolutnie nie. Po pierwsze, to w ogóle nie zażarło na dużą skalę przez długi, długi czas, a po drugie, prawosławni obchodzili swoje święta w innych terminach. Niemniej jednak oczywiście ludzie zdawali sobie sprawę z tego, że według ich wyznania rok kończy się danego dnia, ale przez kawał czasu ograniczano się wtedy do trochę bardziej wystawnej kolacji, takiej wigilii niekoniecznie z postnymi daniami. Długo o wiele ważniejsze było to, że to oktawa Bożego Narodzenia, a nie ostatni dzień w roku. Tradycja celebrowania zakończenia roku i rozpoczęcia nowego świecką imprezą przyszła do nas dopiero w dziewiętnastym wieku. Z zachodu. I oczywiście no nie do nas tak ogólnie, tylko do naszych elit, które jak wiadomo potrafiły się bawić. W wielu majątkach ziemskich utarła się tradycja imprezowania w Sylwestra już od wczesnego rana. Na przykład w podlubelskiej Kozłówce u Zamoyskich była ona pielęgnowana ku przerażeniu zapewne niejednej wątroby jeszcze w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Około ósmej rano bogaci, szlachetnie urodzeni ruszali saniami na polowanie, które od bladego świtu przygotowywała dla nich służba. Jak już sobie postrzelali, to wyjmowali zimne zakąski, wódeczkę, koniak czasem się nawet znalazł i nie żałowano sobie razem z naganiaczami, a w międzyczasie służba przygotowywała już popołudniowe polowanie, które polegało z grubsza na tym samym, na strzelaniu, choć już pewnie trochę mniej celnym, a potem na dawaniu w palnik do zmierzchu. A co później? Późnym wieczorem celebrowano głównie w rodzinnym gronie. Składano sobie życzenia, służbie również, czasem sobie wróżono, jak w Andrzejki. Jedzono głównie słodkie rzeczy. Pączki, faworki, pito, węgierskie wino i ja wiem, że to nie brzmi jak turbobalet. Fakt. Niemniej jednak trzeba pamiętać, że dla wielu domowników, zwłaszcza facetów, to była już trzecia impreza tego dnia, więc bądźmy wyrozumiali. Swoją drogą kaca musieli mieć potem potężnego, jak to często bywa pierwszego stycznia. Niemniej jednak ten stan ma to do siebie, że zanim człowiek zacznie cierpieć, to jeszcze czasem miewa tak zwany kac humor. Czym się objawiał u bogatych?
Na przykład w okolicach Ciechanowa popularnym noworocznym żartem było zajechanie ekipą do znajomego i cichcem rozebranie jego wozu konnego i ponowne złożenie na dachu stodoły. Nie, okej, przyznam, że całkiem zabawny żart, oczywiście tak długo, jak nie jest się jego ofiarą. Chociaż z drugiej strony to oczywiście nie tak, że to ten ziomek szlachcic musiał potem ten wóz rozbierać i składać ponownie na ziemi. Nie, no, robiła to służba i to też raczej nie pierwszego stycznia, bo tradycyjnie bardzo często dawano służbie wolne tego dnia, co bardzo mocno przekładało się na menu. Ksawery, chcesz coś do jedzenia? O, a jakie są opcje? Tak albo nie! Bo przecież pani domu nie będzie przy garach stała, no jeszcze czego. W związku z tym przez cały dzień jedzono dania na zimno, na przykład jakieś wędliny z dziczyzny czy sałatki, nadal więc było bardzo smacznie, a że człowiek nie ma jakiegoś wielkiego apetytu na kacu, to nikt przesadnie nie cierpiał. Błogie trzeźwienie raz na jakiś czas przerywały dźwięki walenia z bicza. To taka tradycja trochę jak dzisiejsze fajerwerki, albo to na Kresach wizyty w domu państwa służby z odświętnie przyozdobionymi zwierzętami i jeszcze pół bidy, jak przyszła służka z kurą, ale czasem przyszedł furman z kuniem albo pastuszek z krową. Niemniej jednak wszystkich najczęściej przyjmowano bardzo serdecznie, śmiechom i życzeniom nie było końca. Tymczasem w miastach, również wśród bogaczy, zaczęła się rodzić tradycja większych imprez sylwestrowych. U nas rozpoczęła to chyba Maria Klementyna Potocka, która na celebrację zakończenia starego i rozpoczęcia nowego roku do swojego lwowskiego salonu zapraszała tamtejsze elity. Przy czym z czasem bogacze zaczęli się przerzucać z domówek na imprezy organizowane na przykład w gmachu opery albo w jakimś szpanerskim hotelu. Czy te imprezy były absolutnie dzikie i nieprzewidywalne? No wręcz przeciwnie, przez jakiś czas miały nawet swój scenariusz. Przeskoczmy do dwudziestolecia międzywojennego. Zaczynano tradycyjnym tańcem polonezem, a im ktoś był ważniejszy, tym tańcował bardziej z przodu, więc w pierwszych parach szli czołowi politycy, artyści, wojskowi i tak dalej. Później też tańczono rzeczy tradycyjne typu mazur, aczkolwiek coraz więcej było też tańca nowoczesnego, jak choćby Charleston, którego ciężko by się zapewne dziewczynom tańcowało w gorsetach i obszernych sukniach, ale na szczęście moda na nie już minęła i teraz moda salonowa była o wiele wygodniejsza. Po czym szło poznać modną imprezowiczkę w dwudziestoleciu międzywojennym? Dość krótka sukienka o prostym kroju, długie rękawiczki, opaska na włosy i karnet. Tak, dziewczyny wchodząc na bal dostawały karnety, na których faceci mogli się zapisywać w kolejce do tańca z daną panią. Nie można było tak sobie po prostu podbić i wyrwać na dance floor. Jeszcze czego, może w brudnych butach od razu.
To akurat nikomu nie przeszkadzało, bo tak się utarło, że trzeba było być elegancko ubranym od kostek w górę, natomiast buty mogą być uwalone, bo czasem nie było po prostu innego wyjścia i drogę do i z powozu, albo czasem nawet i samochodu już wtedy trzeba było przebyć po zabłoconej drodze i wszyscy to rozumieli. Imprezę sylwestrową dla Bogoli prowadził wodzirej, którego zadaniem było zadbanie o to, żeby wszyscy się dobrze bawili, w tym te dziewczyny, które nie miały powodzenia i podpierały ściany. Oczywiście im dalej w noc, tym zadanie wodzireja łatwiejsze, ale jeszcze wracając do dziewczyn, no to może i nie wszystkie miały powypełniane od góry do dołu kwity do tańca, ale każda z nich, teoretycznie przynajmniej, miała szansę na triumf w konkursie na Miss Balu. Nagroda? Coś absolutnie bezcennego, czyli zazdrość wszystkich innych kobiet na sali. A co jedzono na tych imprezach? No tutaj menu może nie było aż tak szablonowe, ale też było trochę obowiązkowych pozycji. Zupa na przykład musiała być podana w talerzu, a nie w filiżance. Do tego musiała być jakaś ciepła potrawa niedługo po północy, ryba, owoce, wędliny, legumina, czyli taki deser, co to lepiej smakuje zdecydowanie niż się nazywa. Do tego jeszcze lody, hurtowej ilości wina, co nieco szampana, a nad ranem jeszcze barszcz z czymś ciepłym i do widzenia. Bogole, wracając ze swojej imprezy, mogli czasem natknąć się na studentów, którzy wracali ze swojego sylwestra. Tam menu było trochę inne. Co dokładnie tam podawano? No, na przykład studenci uczelni artystycznych byli szczególnie mocno znani z tego, że była to głównie wódka. A jak imprezowano w sylwestra w czasie drugiej wojny światowej? Nie imprezowano, bo wojna nie tylko odebrała taką możliwość, ale w ogóle ochotę do hucznego świętowania. Chyba że było się Niemcem, no to faktycznie okupant, szczególnie w Warszawie, dość potężnie imprezował, przy czym tak na serio to w pełni beztroskie były tylko dwa pierwsze wojenne sylwestry, bo później Niemcy mieli się już czym martwić. Ruszyła wojna z Sowietami, a kiedy ci, wyganiając Niemców, zajęli nasze ziemię, to w sylwestra tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku bardzo, bardzo wielu Polaków imprezowało naprawdę hucznie. Tylko czemu? Czyżby nie zauważyli, że zmienił się tylko okupant? Niektórzy zauważyli, inni niekoniecznie, ale to wtedy nie miało aż takiego znaczenia, bo ludzie przede wszystkim cieszyli się z końca wojny ze strasznymi Niemcami. Chcieli się w miarę możliwości rozerwać, jakoś odreagować. Tymczasem czerwona władza się umacniała. Władza, która bardzo szybko dostrzegła gigantyczny potencjał w imprezach sylwestrowych. Można było upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Po pierwsze, Sylwester i Nowy Rok były dla propagandy wymarzonymi wydarzeniami, którymi można by próbować przykryć Boże Narodzenie, więc w mediach już od początku grudnia trąbiono, kto i jak będzie spędzał Sylwestra. I tutaj przechodzimy do kwestii numer dwa, bo powojenna propaganda z sylwestrowych bali zrobiła festiwal bratania się władzy z ludem pracującym. Początkowo najgrubsze balety były w gmachu Politechniki Warszawskiej. Panie, co tam się odstawiało! Towarzysz Bierut tańcował jak w transie z zaproszonymi w ramach wyróżnienia przodowniczkami pracy. Tymczasem premier porywał na dance floor co piękniejsze reprezentantki młodzieżówki. Co na to jego żona, spytacie? A ja na to nic, ponieważ była wtedy zbyt zajęta obtańcowywaniem na galowo ubranych górników i hutników. No generalnie piękna impreza integracyjna, o której jeszcze przez kolejne dni rozpisywała się państwowa prasa, szczególnie zacięcie chwaląc umiejętności taneczne rządzących. Podobne imprezy organizowali lokalni partyjni bossowie, a potem, potem władzę objął Gomułka. Towarzyszu sekretarzu, mam ważne wieści z pogranicza. Jutro, towarzyszu. Dziś nie ma granic. Przynajmniej dla mnie. Już parę razy o nim wspominaliśmy, na przykład w kontekście jego podejścia do motoryzacji. Ogólnie Gomułka to definicja gbura i nudziarza. Ogólnie gość jest w mocnej topce ludzi, z którymi większość z nas raczej nie chciałaby pójść na imprezę. No chyba że chodzi o Sylwestra, bo moi drodzy, tej nocy w Gomułkę wstępowało imprezowe zwierzę. Wygłaszał o północy orędzie do narodu, a później jak szedł w tango z flaszką i w sumie z kim popadnie, no to gasił światła na imprezie. Serio, wychodził koło szóstej, a jeśli interesuje was, co pił konkretnie, no to jeśli chodzi o alkohol, była to wyłącznie czysta woda. Naturalnie zaskakująco żwawy, roztańczony pierwszy sekretarz nie był jedyną atrakcją tych sylwestrowych imprez w owym okresie. Na przykład organizatorów baletu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w Filharmonii Warszawskiej wyjątkowo grubo poniosło, bo główną atrakcją był profesjonalny striptiz. No, zrobił się z tego delikatny skandal, więc być może, żeby uniknąć w przyszłości tego typu przecieków, kolejne pokolenia partyjnych elit wolały już się bawić w węższym gronie. Towarzysz Gierek swoje orędzie do narodu nagrywał, a w czasie jak przynajmniej niektórzy je oglądali, to on już otwierał flaszki ze swoimi partyjnymi znajomymi w jednym z rządowych ośrodków wypoczynkowych w Łańsku, Mucznem czy w Arłamowie, gdzie na stołach były takie cuda, o których się zwykłym ludziom nawet nie śniło, a impreza w każdej chwili mogła się przenieść choćby do basenu, choć tam akurat żona Gierka zapewne niechętnie wchodziła, bo ponoć mnóstwo czasu spędzała na układaniu fryzury przed imprezą. Nawet plotkowano, że specjalnie po to lata do fryzjera do Paryża.
Ci, którzy nie zostali zaszczyceni zaproszeniem na zamkniętą imprezę przez władzę, a nadal mieli się za co bawić, często szli na bale w szpanerskich hotelach, gdzie jeszcze bardziej imponujący niż menu był dobór gości, którzy się tam spotykali, bo to byli znani pisarze, aktorzy, nieliczni, ale jednak istniejący wtedy bogaci prywaciarze, ludzie zajmujący się działalnością zapewne nie do końca legalną, ekskluzywne dziwki i początkowo każda z tych grup imprezowała na swojej sali, ale po paru godzinach towarzystwo się mieszało i zawierano naprawdę <laughs> kosmiczne czasem znajomości. A jeżeli ktoś był bogaty, dobrze ustawiony, ale nie było go na Sylwestrze w szpanerskim hotelu albo na imprezie z Gierkiem, to była jeszcze jedna opcja. Absolutnym szczytem lansu, jeśli chodzi o spędzanie Sylwestra za Gierka, był rejs transatlantykiem Stefan Batory, który w okolicach trzydziestego pierwszego grudnia z reguły przepływał w okolicach Wysp Kanaryjskich. Wiele par wtedy zawierało małżeństwo, ślubu udzielał kapitan statku, ale po pierwsze była to wycieczka po prostu absurdalnie droga, a po drugie trzeba się jeszcze było wystarać o odpowiednie pozwolenia, więc był to sylwester dla naprawdę wybitnie ustawionych. A co ze zwykłym ludem pracującym? Co prawda nie mógł już liczyć na harce na parkiecie z partyjnymi elitami w ramach integracji, ale spoko, były alternatywy. Imprezy sylwestrowe były organizowane przez zakłady pracy, więc bawiono się w pracowniczym gronie, a czasem na stołach było tyle świetnego jedzenia, że ludzie się naprawdę musieli zastanawiać, jakim cudem się to udało wyczarować. Podobnie jak występy gwiazd estrady, bo wiecie, zespoły to grały praktycznie wszędzie, ale jak zakład pracy był naprawdę bogaty, to czasem udało się ściągnąć na występ kogoś, kogo performance podziwiano z zapartym tchem, na przykład w czasie transmisji festiwalu w Opolu. A jak z alkoholem? Teoretycznie na parę było przewidziane pół litra i po kieliszku ruskiego szampana, no ale oczywiście nikt się do tego nie stosował. Można było na miejscu dokupić więcej, a najczęściej ludzie po prostu przemycali swoje flaszki. Okej, a jak ktoś nie chciał wielkiego baletu, to co? No to mógł zostać w domu przed telewizorem, jak miał telewizor, a tam o dziwo było co oglądać. Poza przemówieniem pierwszego sekretarza, telewizja czasem łaskawie zapodała jakiś lepszy amerykański film albo, co przyznam, że brzmi totalnie ekstra, stream z imprezy w jakimś zachodnim klubie. Niewykluczone, że te transmisje leciały jako tło na imprezach studenckich w akademikach. Alternatywną playlistą była lista przebojów lecąca wtedy w jednej ze stacji radiowych. Oczywiście mogła być też selekcja własna, muzyka z winyli, z taśm, jednak niezależnie od muzyki, miejsca, towarzystwa, większość osób, podobnie jak i dziś, o północy życzyła sobie głośniej lub ciszej, żeby ten rok, który się właśnie zaczyna, był lepszy, a przynajmniej nie gorszy. I tego chcielibyśmy Wam życzyć.
Jasne, to nie są najbardziej wyszukane życzenia, ale hej, przynajmniej szczere. A zatem, żeby nie było gorzej, o, i żeby było bezpiecznie, również w necie. Z tą drugą kwestią to jesteśmy Wam w stanie pomóc w zasadzie od ręki, bo w opisie naszego filmu znajdziecie spersonalizowany link do strony NordVPN, dzięki któremu zgarniecie jeszcze ekstra gratis przy zakupie pakietu, który jakby tego było mało, to jest w znakomitej cenie. Zdecydowanie się więc opłaca, tym bardziej jak zapoznacie się z tym, na ile sposobów Nord zabezpieczy wasz komputer czy telefon. Gdybyśmy mieli wymienić i omówić wszystkie, to byśmy się na Sylwestra spóźnili, ale warto nadmienić, że macie choćby Kill Switch, czyli zagwarantowaną ochronę nawet po rozłączeniu. Albo Double V P N, czyli możliwość stworzenia kolejnej warstwy szyfrowania, albo dzielenie tunelowe, czyli możliwość wskazania, które aplikacje potrzebują zabezpieczenia, a które niekoniecznie. A dodatkowo Nord ma aplikację po polsku i całodobowe wsparcie, nic, tylko korzystać. Wszystkie potrzebne informacje znajdziecie w opisie, a my widzimy się niedługo. Partnerem odcinka był NordVPN.